Hej! Witajcie na kanale Sypnia Planuje. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak poradziliśmy sobie z lotem samolotem podczas pandemii. Adasiek miał troszeczkę ponad 2,5 roczku i ja bardzo przygotowałam się na ten lot, gdyż tak jak zawsze muszę się upewnić, że ten uśmiech ze zdjęcia na początku filmiku jest zachowany przez cały lot. Podzieliłam sobie wszystko na 3 kategorie, czyli zabawki, jedzenie i ubranka. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Zacznę może od zabawek, bo chyba to najbardziej nas wszystkich interesuje. Ważne jest to, żeby dziecko nie marudziło, nie biegało nam po samolocie, zwłaszcza podczas pandemii, żeby trzymało rączki na kolanach, to byłoby idealne, ale niestety tak się nie da. Więc może jeszcze zanim wspomnę o zabawkach, powiem o chusteczkach i w ogóle żelach sanitarnych. Mi znajomi wspominali, że jeżeli latali w ogóle gdzieś za granicę, to często było tak, że dzieci kończyły właśnie z jakąś grypą żołądkową czy coś takiego. Dlatego takie chusteczki warto mieć i wytrzeć wszystko. Ja wiem, że oni mówią, że oni wszystko czyszczą i tak czy inaczej, ale warto mieć właśnie swoje chusteczki, w których wytrzemy dokładnie podłokietniki, w ogóle wszystkie plastikowe rzeczy, a nawet jeżeli przetrzemy troszeczkę siedzenie, to ono tak bardzo się nie zmoczy, a zawsze jakaś tam ochrona dodatkowa jest. Dlatego zaczynamy od tego, zanim w ogóle jeszcze się rozsiądziemy, po czym wtedy Adaśkowi dokładnie myję też rączki jeszcze raz takimi ściereczkami i przechodzimy do zabawy. Pierwszym wyborem i strzałem w dziesiątkę było malowanie wodą. I to naprawdę ulubiona zabawa Adaśka już nie tylko z lotu samolotem, ale mają codziennie w swoim pokoju. Uwielbia malować. Ta książeczka jest już troszeczkę zużyta, troszkę nawet zadrapana, ale pokażę Wam, jak to świetnie działa. Wystarczy kilka ruchów i jest już kolorowy obrazek. Mało tego, tutaj gdzieś jeszcze, tylko nie wiem gdzie, można znaleźć ukryte zwierzątka, czyli nie tylko te zarysowane, ale także i te, które nie są zakreślone. I to się najbardziej Adaśkowi podobało.
Będą zielone?
Tak, będą jak odrosły zielone. No oczywiście.
Patrz, jest nawet dno.
Tutaj jest niewiele kartek, bo raptem tylko 6 takich obrazków, ale naprawdę zajęło to kilkanaście dobrych minut, żeby po prostu przejść przez kilka stron i poszukać tych ukrytych zwierzątek. Adasiek wracał do tej książeczki 2 razy, dostał ją na początku i później jeszcze pod koniec, jak wyschły niektóre obrazki, bo zapomniałam Wam powiedzieć, że ta książeczka jest wielokrotnego użytku, także naprawdę bardzo gorąco Wam polecam. Kolejna zabawa i ta już z tych bardziej podstawowych to zwykłe, najzwyklejsze Play-Doh. Mój synek, jeżeli dostaje Play-Doh do zabawy, to dostaje cały kubeczek jednego koloru, a jak jeżdżę na urlopy, to wykorzystuję takie pudełeczko po tabletkach. Ja je kupiłam chyba w funciaku już dawno, dawno temu i wypełniam je różnymi kolorami Play-Doh i w samolocie jest dozwolone wyjąć dwa bądź wszystkie kolory Play-Doh, zmieszać je ze sobą. A jeżeli wasze dziecko normalnie jest przyzwyczajone do tego, że dostaje kilka różnych kolorów takiej modeliny i tak czy inaczej miesza je ze sobą, to fajną opcją jest dodanie brokatu do jednego albo nawet guzików i wydłubywanie ich.
Co, Adaś zbuduje?
Chyba
To wbrew pozorom wcale nie robi dużego bałaganu, a zawsze to jakaś nowa zabawa. Adasiek również uwielbiał otwierać i zamykać te pudełeczka. Nie wiem, po kolei po prostu otwierał każde, później zamykał. Także i pudełeczko, i Play-Doh. Świetna zabawa. Kolejna rzecz to naklejki. I wiadomo, że każde dziecko uwielbia naklejki. Mój synek jest już na takim etapie, że zwykłe naklejki i biała kartka mu nie wystarczają, dlatego kupiłam książeczki z Psiego Patrolu, bo taką bajkę lubi, w której po prostu były zaznaczone cienie jakby tych piesków i trzeba po prostu było je nakleić. Taka książeczka ma, nie wiem, 10, może 15 stron, dużo, dużo naklejek, także znajdywaliśmy po kolei, gdzie trzeba nakleić te pieski i naprawdę zabawy również było co niemiara.
Zielony się.
Kolejną rzecz, którą zabrałam i zawsze zabieram ze sobą na loty samolotem, to są kolorowanki. Tym razem wybrałam też właśnie Psi Patrol, bardzo duże obrazki, tak żeby Adasiek mógł w miarę jakoś pomalować. Wzięłam 3 kredki świecowe i tylko te kredki miałam ze sobą, nie brałam żadnego całego pudełeczka ani nic takiego. Każda kredka, jedna dla mamy, jedna dla taty, jedna dla Adasia. Wszyscy rysowaliśmy. Do tego w związku z tym, że te obrazki były w miarę duże, to obok można było jeszcze coś dorysować, jakiegoś ślimaczka, motylka, domek. My do tego jeszcze w związku z tym, że mieszkamy w Anglii, to jak już narysowaliśmy coś bądź pokolorowaliśmy, to pytałam się Adaśka, czy wie, jak to jest po angielsku, czy potrafi nazwać mi ten przedmiot po angielsku, albo jaki to ma kolor. Także dodatkowo do kolorowanki było jeszcze dużo, dużo rozmowy. Ostatnią z rzeczy, którą zabrałam, jeżeli chodzi o zabawę i ogólnie zajęcie czasu dziecka, to jest książeczka. Ale zanim wybrałam nową oczywiście książeczkę, to pokazałam mu w domu bajkę. Ja wybrałam Kubusia Puchatka. Adasiek nigdy wcześniej o Kubusiu Puchatku nie słyszał, także puściliśmy mu chyba 2 bądź 3 razy tego bardzo, bardzo starego Kubusia Puchatka w któreś tam weekendy po prostu wieczorem przed snem, tak żeby miał już wyobrażenie o bajce. Więc jak zobaczył tą książeczkę w samolocie, to nie dał mi jej czytać. Oglądał wszystkie obrazki <laughs> naprawdę przez bardzo, bardzo długo. No i właśnie to jest to, musicie wiedzieć dokładnie, co wasze dzieciątko lubi, bo wiadomo, że tekst tekstem, Adasiek lubi już długie opowiadania, no ale obrazki są bardzo ważne. Dlatego jeżeli wybieracie jakąś książkę, to nowa jak najbardziej, ale z czegoś, co interesuje wasze dziecko. Może to być nowy odcinek Psiego Patrola, albo nowe odcinki Smurfów, cokolwiek wasze dziecko teraz właśnie ogląda i czym się interesuje. To na tyle, jeżeli chodzi o zabawki. Ale zająć czas dziecka można też również przez przekąski. Ja oczywiście jestem wielkim przeciwnikiem podawania dodatkowego cukru dzieciom, jako wyjątek czy coś takiego, bo w samolocie dodatkowa energia nie jest nam potrzebna. Dlatego wszelkiego rodzaju chrupki, krakersy, ciasteczka jakieś niesłodkie.
Coś, co jest po prostu małe i dziecko musi długo przeżuwać albo szukać w pudełeczku i próbować wyjąć sobie małe ciasteczko. Jeżeli musi być coś słodkiego, to wybierałabym tylko i wyłącznie rodzynki i również w tych małych pudełeczkach specjalnie dla dzieci, bo te mają mniejszą zawartość cukru. Też Adasiek lubi po prostu wydłubywać rodzynki i po kolei je zjadać. Ostatecznie lizak, o ile wasze dziecko nie gryzie lizaka i znika po prostu w 15 sekund. Dla młodszych dzieci nie polecałabym, przechodziliśmy przez to, roczniaki czy nawet półtoraroczne dzieci tak się wymazują tym lizakiem, że wszystko się później klei, więc absolutnie nie. <laughs> Ale nawet jakieś płatki śniadaniowe czy popcorn też są świetną alternatywą na snaki. To jest coś, co możemy podawać dziecku praktycznie w jakiejkolwiek ilości ma tylko ochotę. Wystarczy tylko zabrać jakiś woreczek hermetycznie zamykany czy pudełeczko śniadaniowe. Nawet jak się rozsypie, to nie wybrudzi nam ubrań i nie będzie niczego szkoda. No dobrze, teraz trzecia kategoria, czyli ubranka. I tutaj w zależności od tego, czy wasze dziecko jest jeszcze w pieluszkach, czy nie, ale nawet jeżeli nie jest, to ja i tak zawsze mam ze sobą jedną bądź dwie pieluchy na wypadek grypy żołądkowej. Świetnym hakiem jest też fakt, że jeżeli wasze dziecko na przykład ma pieluszkę i przecieknie, a stoicie w kolejce do samolotu czy do odprawy, cokolwiek. Ja pamiętam, miałam jedną taką sytuację, że nie mogłam fizycznie wyjść z kolejki, <laughs> a miałam ze sobą po prostu dziecko z przeciągniętą pieluszką. Położyłam je na matce, na podłodze do przewijania i na pieluchę, którą miał, założyłam kolejną. To pozwoliło mi zdjąć z niego ubranka, które były brudne, a pielucha z zewnątrz zabezpieczyła wszystko, co było w środku. Oczywiście to nie było nic przyjemnego dla Bobasa, bo ciągle miał mokrą pieluchę, ale przynajmniej zabezpieczyło to, że ja mogłam go ciągle trzymać na rękach i nic już po prostu nie wyciekało. Więc oczywiście pieluszki, wspominałam już o ściereczkach dezynfekujących i oczywiście żelu, ale oczywiście zestaw ubrań jest też konieczny. Ja ogólnie ubieram Adaśka dość lekko i zabieram ze sobą rozpinane bluzy, tak żebym po prostu, jeżeli jest za ciepło, to mogła go rozebrać.
A jeżeli jest po prostu zimno, to dobrze go dopnę, jeszcze założę kapturek i jest naprawdę mu bardzo, bardzo cieplutko. Do tego para majtek, spodni i skarpetek. Zawsze jeden taki sam zestaw, jaki go ubieram, taki sam pakuję do torby. No i konieczne jest coś, przy czym wasze dziecko zasypia. Jeżeli ma jakiegoś ulubionego misia, czy smoczek, czy kocyk, to jest przede wszystkim konieczne. Ja zawsze zabieram ze sobą jak najmniejszego misia tylko się da, z którym Adasiek chętnie zasypia. Kocyk biorę dodatkowo jeszcze, także to zawsze, zawsze nam się przydaje. I to już chyba wszystko, czym chciałam się podzielić. Jeżeli chodzi o powroty, to starałam się zamieniać, a właściwie wymieniać tyle rzeczy, ile tylko było możliwe, czyli na przykład książeczkę. Miałam tylko jedną, więc przez cały urlop nie pokazywałam mu tej książeczki i dostał ją znowu na powrocie, kiedy wracaliśmy samolotem. Kolorowanki miałam wydrukowane podwójnie, więc dostał nowe. I tak samo z tą wodną kolorowanką, też jej nie pokazywałam przez cały urlop i znowu była świetną zabawą podczas lotu. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo takich filmików mam naprawdę bardzo dużo na kanale i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!